Dzień dobry, dzień dobry. Słuchajcie, tajne przez poufne. Pokazuję Wam pierwszy tom Szkoły Szpiegów, ale informuję, że jest już trzeci tom, czyli no to już jest taka porządna seria. Wydawnictwo Agora dla dzieci wydaje właśnie wszystkie te tytuły. I tak, pierwszy to jest Szkoła Szpiegów, drugi Szkoła Szpiegów na wakacjach, a trzeci Szkoła Szpiegów w obozie wroga. I ja się tak uśmiecham cały czas, bo no, ostatnio czytałam i ostatnio robiłam recenzję i przypominałam sobie wszystkie te rzeczy. Ja już zrobiłam recenzję na blogu, możecie przeczytać, o czym jest ten, znaczy nie o wszystkim, nie? No jednak czegoś się nauczyłam, patronując Szkole Szpiegów, nie wygadywać wszystkiego, bo nigdy nie wiadomo, kto słucha. W każdym razie informuję, że już jest recenzja trzeciego tomu. I uśmiecham się, bo ja bardzo, bardzo lubię w ogóle styl tego autora, bo te książki, one są tak dla wieku powiedzmy 9-15 lat. Ja uważam, że to będzie bardzo fajny przedział wiekowy. One są też do słuchania jako audiobooki i ja też słuchałam, na przykład w drugiej części słuchałam w całości jako audiobooka i też się tym bardzo, bardzo jarałam, bo fajnie to jest zrobione. Fajnie się tego słucha nawet jak się jest dorosłym. A piję do tego, że to jest taka jakby, trochę to jest stylizowane na Jamesa Bonda, ale jednocześnie to jest taka wariacja bardziej na zasadzie takiego prześmiewania się z tego Jamesa Bonda. I na przykład bardzo mi się podoba tutaj, oprócz tego, że jest Beniamin, który został, on ma teraz w trzeciej części 13 lat, został wcielony do szkoły szpiegów. I tutaj w pierwszym tomie wszystko sobie przeczytacie, jak tam jego przygody. I bardzo mi się podoba postać Eriki, która jest szpieszką, jest dziewczyną, która pochodzi z takiego bardzo fajnego, długiego, znaczy fajnego, no fajnego, no, rodu szpiegów, więc oni tutaj są tak skontrastowani. W sensie jest ten chłopak, ten Beniamin, który jest nowicjuszem, żółtodziobem i jeżeli coś mu się udaje, to najczęściej przypadkiem i jest ona taka wyluzowana, taka, dla której bycie szpiegiem, szpieszką, to jest po prostu bułka z masłem, ona ma to we krwi, można tak powiedzieć. I to zderzenie tych dwóch postaci jest super fajnie tutaj zrobione, oni się też przyjaźnią, sobie nawzajem pomagają, więc to jest rewelacyjne. No i też zobaczcie, że takie fajne, właśnie mówię, dlatego, że to jest wariacja, takie odwrócenie trochę ról, że to nie jest ta biedna, słaba dziewczyna czekająca na uratowanie przez fajnego szpiega.
Tylko ona tutaj sobie w dużej mierze radzi sama i też nawet uczy Beniamina różnych rzeczy. Natomiast w tej trzeciej części, bo tutaj to nie jest ani o szpieszce, ani o szpiegu, tylko to jest cała akcja, wiecie. Tutaj są wszyscy zaangażowani i przyjaciele, i oczywiście musimy mieć tutaj wrogów i takim wrogiem, takim nemezis tej szkoły szpiegów, można powiedzieć, jest szajka pająka. I ta szajka pająka podnosi łeb za każdym razem i w każdym tomie, i w trzecim tomie. Trochę się pewnie domyślacie, jeżeli chodzi o tytuł, nie? W obozie wroga. Faktycznie w trzecim tomie pająk też się uaktywnia, ta cała zła organizacja. I tutaj, no już właśnie tutaj nie mogę Wam za wiele wygadać, ale cieszę się, że już są 3 tomy i będzie czwarty jeszcze w tym roku, więc.